Cześć, dzisiaj zapraszam Was na relację z Mistrzostw Polski Pojazdów Zabytkowych. Jest to cykl imprez dla pojazdów zabytkowych, konkretnie dla samochodów zabytkowych wyprodukowanych przed rokiem dwutysięcznym. Ta granica się bardzo poszerzyła, w związku z tym fakt, że poruszamy się na tej imprezie Fiatem sto dwadzieścia pięć P z osiemdziesiątego ósmego roku nie stanowi problemu i nie jest to wcale najmłodsze auto na tej imprezie, chociaż oczywiście pojawiają się samochody także z lat trzydziestych. Jeżeli chodzi o warunki dopuszczenia samochodu do rajdu, to musi być to auto oryginalne w siedemdziesięciu pięciu procentach. Dominują Porsche, ale także Fiaty, które jak równy z równym potrafią sobie poradzić na próbach sportowych. Każdy samochód, który przyjeżdża przed imprezą, jest badany technicznie, musi być w pełni sprawny, ponieważ próby sportowe bywają wymagające wbrew pozorom. Mimo rekreacyjnego charakteru imprezy, to trzeba się trochę namyślić, na, czasem nawet nabiegać w poszukiwaniu chociażby liczby dzwonów, czy sprawdzeniu, na jakim planie jest zbudowany dany budynek. Tak było i na lubelskiej imprezie, ale widoki, atmosfera, to wszystko chcielibyśmy Wam przekazać, relacjonując tę imprezę z pokładu F S O sto dwadzieścia pięć P z osiemdziesiątego ósmego roku.
Parkujemy tam w okolicach tej próby sportowej i uwaga, e, proszę Państwa, jednej rzeczy, bo sędzia zauważył mi, który przygotowywał temat, e, O T J pierwszym najechanie kołem na linię parkingu oznacza też trzy punkty karne. To powinniśmy, powinniśmy to napisać, ale jakby umknęło.
Wszystko, co powinniście wiedzieć, znajduje się w materiałach, które dostaliście, więc prośba taka, aby tych sędziów nie atakować, gdyż mają być asertywni bardzo mocno w tym roku, ale chcemy cały czas, żeby ta atmosfera, z której słyniemy, została niezmieniona. I zaczyta nazwisko, ja daję numer i poprosimy potem załogę, żeby już się kierowała w stronę samochodu.
A ja tutaj zostawiam tabelki na regularność.
Cztery. Gawęda Roman.
Karteczkę do regularności.
Numer dziesięć. Dobrze. Numer jedenaście. Marian Pudełko.
Nawigacja. Takiego mam. Nie. To to jest...
A, bo mówisz o tym.
No.
A, czekaj, a to ci
Tak. No.
Która kamera mnie bierze? Emocje sięgają zenitu. Jedziemy nasz Fiat sto dwadzieścia pięć P z osiemdziesiątego ósmego roku, w zasadzie F S O. Jedziemy, startujemy. Pa przygodę. Ogarniasz tam wszystko w miarę?
Mm. Chyba. Wyjdzie z tego instruktaż. Jak nie pilotować.
Odjazd mamy dziewiąta dwadzieścia siedem, samochody startują w odstępach dwuminutowych, więc yy, czekamy dwadzieścia sześć. Podajemy wtedy kartę. Gdzie jest kurde karta drogowa? To jest, czekaj, czy nam... Ja pierdzielę, karty drogowej. Ja pierdzielę.
Pilnujcie swoich czasów.
Dobra.
Startujecie właśnie szerokości, bawcie się dobrze.
Dzięki.
Dziękujemy.
Pokaż, jak tam lecimy.
Y no tutaj.
W prawo.
Dobra. I pierwsza próba będzie.
Jakieś dwa słupki mają być. Gdzie teraz jedziemy? czterdzieści pięć mniej więcej. Rynek w Urzędowie. Będzie gdzieś w okolicy.
Próba jakaś pewnie.
Yy, nie, to jest chyba punkt orientacyjny, wiesz? Po prostu.
Tak.
Yy, byt, piec do wypalania ce... Piec do wypalania cegły. No i w końcu ktoś nowy.
No, fajnie właśnie, żeby były różne auta, nie?
W sumie no, korki to jest coś, czego się nie spodziewałem na tym rajdzie.
Które sami spowodowaliśmy pewnie jako uczestnicy tego zlotu.
No w sumie. Próba sportowa. Kolejna.
Teraz trzeba będzie się przetransferować do, może nawet do kilku aut.
Układ napędu transaxle to jest, że silnik jest z przodu, a skrzynia biegów jest z tyłu. Wymiany rozkład mas, przez to auto jest, prowadzi się fantastycznie, wygodnie, bezpiecznie. No i oczywiście również dzięki temu możemy na pokazach, na próbach sportowych robić dla Was, dla publiczności ładne widowisko.
Tak, oczywiście potwierdzamy, że pan Marek tutaj zawsze te próby sportowe w wykonaniu tej załogi są bardzo spektakularne.
Dziękuję.
Zapraszamy, dziękujemy, a podjeżdża już kolejna załoga. Jest to załoga reprezentująca Automobil Klub Stalowa Wola.
W Polsce sprzedawano sto dwadzieścia pięć już jako F S O. Prosimy kilka słów.
Dzień dobry Państwu, tak jak y, pan komandor powiedział, F S O sto dwadzieścia pięć P z roku osiemdziesiątego ósmego. Przyjechałem tu z pieskiem, bo kocham zwierzęta, szczególnie takie, które się zgadzają, a piesek jest bardzo zgodny. Przyjechał do nas z Węgier, ma ponad pięćdziesiąt lat, także myślę, że to jest odpowiedni pasażer na te długie trasy. Samochód sprawia się bardzo dobrze. Dziękuję za uczestnictwo i cóż mogę powiedzieć. Do zobaczenia na YouTubie.
Słuchaj, e, będzie ci dobrze, jak będziesz siedział na fotelu pasażera?
A, no chyba tak, w sensie będę cię musiał pilotować?
Nie, nic nie musisz, będzie siedział, ja wszystko
Dobra, dobra. No to spoko.
Czyli tak, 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 tak i tak. Gotowy.
Okej. Nie ma, nie pamiętać.
Kurde, mać, ale mnie wyniosło. Czekaj, czekaj, teraz tylko jakieś karty znajdę. Dobra.
Ja lecę tam do siebie.
Poczekaj, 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 dobra.
E, dzięki ci wielkie.
Dzięki.
Było to Muzeum Regionalne. E, powstało w siedemdziesiątym szóstym roku. Pierwsze e, wystawy otworzyliśmy w siedemdziesiątym siódmym roku i tak sobie krążyło, bo Państwo byliście na rynku, prawda? Rozpoczywaliście swój przejazd na rynku, to tam, gdzie mamy kościół i wejście, taka piękna brama przyklasztorna, to tam pierwszą siedzibę miało nasze muzeum.
Stacjonował, to było Glasgow, na jednym ze stadionów stworzono taki tymczasowy obóz. Jest takie ciekawe zdjęcie właśnie na pierwszym.
Szerokości, bawcie się dobrze.
Dobra,
I jeden grosz. Kurczę. Hmm.
Co?
Ja się zastanawiam, czy to aby na pewno dobrze jedziemy. Bo tym licznikiem trochę zaaferowaliśmy i
Moim zdaniem dobrze.
to jest tutaj. My niby minęliśmy to i za... O może w sumie to te cztery kilometry by było? Bo tam, tam jak jedziemy, co nie, w tamtą stronę, to jest jeszcze jakieś rondo, co nie?
Tak jest. No źle jedziemy! Kurde! Musimy wracać. Jeszcze te wycieraczki cholerne.
O Jezu. No dobrze. Czyli trzeba zawrócić. Przynajmniej stop znaleźliśmy jakiś. Co prawda nie ten, ale znaleźliśmy. Rondo nie też to, ale, ale jest.
Przynajmniej nam wycieraczki ożyły, chociaż ciężkie warunki drogowe są, to myślałem już, że padną. A nawet mniej teraz pada.
Gdzie ta walka? Z żywiołem.
Walka z czasem i z przestrzenią i z Fiatem. Albo Fiatem z czasem i przestrzenią raczej.
I tutaj. No poczuję, uderzy to poczuję.
Ale to tak naprawdę to są informacje, które Państwo zdobędziecie u kowala, ponieważ się bardzo dobrze uzupełniały. W marszach gra dwóch albo trzech kowali, wykorzystując właśnie te miejsca i tu, i
W tak łatwy sposób kowal zagina takie różne ozdoby, różne takie esy floresy kowal zagina. Te esy floresy później kowal układa do kupy pod różnymi kątami i różne kompozycje można y, robić z takich właśnie ozdób, które się właśnie wykuwa tutaj ręcznie.
Czyli wyjechaliście nie na autostradę, tylko pojechaliście starą drogą na Łask, na Piotrków, na...
Ale pilot jaki przygotowany, zobacz, to trzeba przykład, przykład dla pilota.
Pilot niech się uczy.
Pilot uczy się. Już teraz pilot będzie wszystko wiedział.
Dobra, mimo wczorajszych problemów i dzisiejszych, chyba jakoś, jakoś jedziemy.
No jakoś jedziemy, ale... Ale na pudle nie będziemy.
Nie, no raczej nie.
Zostaniemy z Państwem do godziny piętnastej. O piętnastej pierwszy, pierwsi zawodnicy będą wyjeżdżali na dalszą część rajdu.
Lublin będzie pasować angielska róża, no bo British, British, ale jakoś tak od tego przeszliśmy bardzo burzliwą burzą mózgów od róży do róż i pistoletów.
Bardzo dziękujemy, zapraszamy. Mamy takiego jednego zawodnika, szanowni Państwo, który postanowił rywalizować.
Jednak pilotowanie wychodzi lepiej, jak się nie, nie kameruje.
No to wiadomo. Słuchaj, żebyśmy tylko trasy nie pomylili.
No ale to jest tylko albo aż w tym wypadku.
Grunt, że dojechaliśmy. I się nawet nie zgubiliśmy teraz na tym etapie.
Tak, tak, tak. No było się bez rękoczynów.
No.
Dobra, chodź. Oj, oj.
No co tam?
No chodź, bo już wyniki są.
No tak się nie przebijesz chyba.
Pytań nie ma.
Zrobiliśmy kontakt.
I wygrałem. To jest to pytanie, że tyle fajnie, że wynik dostaje nie na sznurek, ale ja na bus nie miałem świateł, nie miałem nic.
Dzisiaj żeśmy zrobili znaki na jeden półkalny i...
Ja sześćdziesiąt kilometrów za nimi jechałem, dwa metry bez świateł, bez niczego. Nie, było skrzyżowanie, potem siedem kilometrów bez żadnego światła, bez niczego, nie?
No to Gratuluję, ty k***a, całuj pilota, naprawdę będzie jutro lało, ale k***a jest po rajdzie. Wiesz jak to jest, nie? Cię chłopy za... Tego k***a pilota swojego. No.
Twojego!
Pilot, całować cię chcą.
Mistrzostwa Polski Pojazdów Zabytkowych to rajdy odbywające się w całej Polsce. Organizowane są przez różne kluby i automobil kluby. Rundę lubelską organizuje Federacja Zmotoryzowanych. Zwycięzca cyklu rajdów w całej Polsce honorowany jest tytułem Mistrza Polski. Więcej informacji napiszę Wam w opisie tego filmu. Próby sportowe były naprawdę widowiskowe. O tym, że nie trzeba mieć mocnego auta, aby uzyskiwać w nich naprawdę dobre wyniki, przekonała nas załoga podróżująca autobianką A sto dwanaście, która dawała sobie świetnie radę, lepiej niż niejedno Porsche czy inne mocne auto. Rajd był naprawdę super. Piękne auta, widoki, ciekawostki, ale najbardziej spodobała nam się atmosfera i wspaniali ludzie, którzy bawili się razem z nami. Mam nadzieję, że to nie ostatni tego typu rajd, w którym będę brał udział. A Was także zapraszam do uczestnictwa w tego typu imprezach. Do zobaczenia.
Ktoś śmieszkował tam.
No. Nie. Ej, Italia!
Śledzia wzięliście?
Śledzika.
Nie, bo tak, że śledzie mamy.
Tego z tyłu za tobą szybciej klika.
On nie przerywa, bo on nagrywa ciągle.
Ja wideo wziąłem.
To teraz wyślij nam to wszystkim.
To daj Dawidowi od razu. A wyniki mu myślesz?
To też mu wyślę wszystko.
Tylko dzisiaj. Teraz.
Teraz.
Natychmiast.
Przed prysznicem.
Już.
Jak, jak to fajnie, że mamy taki, że tak powiem, duży klub w tym momencie reprezentujący nas, nie?
Ile punktów muszę powiedzieć?
No.
Tak, bo masz, jak będą wyniki, jak wejdziesz na P Z M O, jak masz zawsze